Duchu Święty, wołam, przyjdź. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Przyjdź, Maranatha. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Przyjdź, Maranatha.
Duchu Święty, zapraszamy Cię. Zapraszamy Cię do tego momentu filmu. Zapraszamy Cię, Duchu Święty, do tych wszystkich osób, które będą oglądać ten filmik. Duchu Święty, zapraszamy Cię do tego czasu Adwentu, do tego czasu czuwania, do tego czasu stanięcia w prawdzie. Duchu Święty, przyjdź. Przyjdź, Duchu Święty. Maranatha. Duchu Święty, przyjdź.
Duchu Święty, wołam, przyjdź. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Przyjdź, Maranatha. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Duchu Święty, wołam, przyjdź. Witajcie kochani, mam na imię Klaudiu, tutaj jest moja wspaniała żona Marta.
Witajcie. Dobry wieczór, dzień dobry. To zależy, kiedy będziecie, w jakiej części dnia będziecie to odsłuchiwać. Chcielibyśmy dzisiaj z Wami pomedytować słowo w tym czasie Adwentu, w tym czasie czuwania, w tym czasie czekania na przyjście Jezusa, na Na to, żeby Jezus się narodził na nowo w naszych sercach. I zaczniemy od czytania słów z Księgi Rodzaju. Jak macie gdzieś blisko Pismo Święte, to zapraszamy, żebyście razem z nami czytali i medytowali w trakcie, jak ja będę czytać. Księga Rodzaju, wersety, rozdział osiemnasty, wersety od dziewięciu do czternastu. Zapytali go, gdzie jest twoja żona Sara? Odpowiedział im, w tym oto namiocie. Rzekł mu jeden z nich, o tej porze za rok znów wrócę do ciebie. Twoja zaś żona Sara będzie miała wtedy syna. Sara przysłuchiwała się u wyjścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku. To też Sara nie, nie miała przypadłości właściwej kobiety. Sara przysłuchiwała się u wyjścia do namiotu, które było tuż za Abrahamem. Abraham i Sara byli w bardzo podeszłym wieku. To też Sara nie miewała przypadłości właściwej kobietom. Uśmiechnęła się więc do siebie i pomyślała: teraz, gdy przekwitłam, mam doznać rozkoszy i mój stary mąż. Pan rzekł do Abrahama: dlaczego to Sara śmieje się i myśli, czy naprawdę będę mogła rodzić, gdyż już się zestarzałam? Czyż jest coś, co byłby niemożliwe dla Pana? Za rok o tej porze wrócę do ciebie, a Sara będzie miała syna. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Essa palavra nos fala de uma coisa muito importante,
To słowo mówi nam o rzeczy bardzo ważnej,
porque agora nós estamos exatamente no tempo de Advento,
ponieważ w tym czasie jesteśmy w czasie Adwentu,
que é um tempo que a igreja nos ensina o valor da espera.
gdzie Kościół nam pokazuje ten, tą wartość czuwania.
E quão importante é essa palavra esperar na nossa vida.
Jakie to jest ważne słowo czekać w naszym życiu.
Todos nós temos que esperar.
Wszyscy my musimy czekać.
Todos nós já esperamos.
Wszyscy my czekaliśmy.
Esperamos para nascer nove meses.
My czekaliśmy, żeby się przyszło nowy, żeby przyszedł nowy miesiąc.
Esperamos para ter o primeiro trabalho.
Czekamy, żeby dostać nową, now, mieć nową pracę.
E a nossa vida sempre tem esse processo da espera.
I w naszym życiu jest zawsze ten proces czekania.
Todos nós não podemos fugir disso.
Wszyscy my nie możemy uciec od tego.
Por que que nós temos que esperar tanto?
Dlaczego my musimy czekać tyle?
É uma pergunta que só Deus pode nos responder.
To jest takie pytanie, którym tylko Bóg może nam odpowiedzieć.
Mas essa, essa palavra ela nos dá um entendimento muito bom.
Ale to słowo da nam takie zrozumienie, da nam bardzo dobre zrozumienie.
Porque aqueles que confiam no Senhor,
Ponieważ ci, którzy ufają w, pa- w Panu,
eles sempre vão ser escutados.
oni zawsze zostaną wysłuchani.
E aqui nós temos Abraão e Sara que já eram já idosos.
My tutaj mamy Abrahama i Sarę, którzy już byli dojrzali.
E esses anjos que aparecem, aparecem a Abraão,
I ten anioł, który przychodzi, objawia się Abrahamowi.
eles dizem que Sara vai ter um filho.
On mówi, że Sara będzie miała syna.
E provavelmente a palavra, a palavra aqui diz que Sara riu desses homens, desses anjos.
I, i to y, słowo mówi, że Sara y, śmiała się ze, z słów y, anioła.
Porque muitas vezes um casal, quando são jovens, é difícil ter filhos.
Ponieważ ile jest małżeństw, którzy są młodzi, a nie mogą mieć y, dzieci.
Agora imagina quando são já, já estágio.
Starzy. Ale teraz wyobraźcie sobie, jak są już starzy.
Imagina Sara que Abraão que olhava para Sara,
Wyobraźcie sobie Abrahama, który spojrzał na Sarę.
cheia de rugas, velhinha.
Y, pełny zmarszczek, stary.
E Sara também é a mesma coisa.
I Sara też również był, tak wyglądała.
Por isso que ela riu, porque ela pensava como uma mulher tão velha pode dar à luz.
I dlatego ona tak, y, zaśmiała się, jak to jest możliwe, że kobieta tak stara może dać, y, może urodzić.
Mas para Deus nada é impossível.
Ale dla Boga nie ma nic niemożliwego.
E essa mesma palavra que o anjo falou a Maria quando apareceu para ela,
I to, to samo słowo, które anioł powiedział, jak y, zwiastował, było zwiastowanie Maryi.
é a palavra que nós temos que na nossa vida ter.
I to jest to słowo, które my musimy też mieć w naszym życiu.
Que cada um de vocês que nos vê agora precisa ter.
I każdy, kto nas ogląda, słucha, musi to mieć.
Ter essa esperança em Deus.
Mieć tą nadzieję w Bogu,
Que Ele prepara o melhor para nós.
który przygotuje najlepsze dla nas.
Então você que está procurando um namorado ou uma namorada,
Ty, który poszukujesz dziewczyny, chłopaka, miej cierpliwość.
tenha paciência. Espera em Deus, porque Ele vai preparar o melhor para você.
Poczekaj w Bogu, ponieważ On przygotuje najlepsze dla ciebie.
Eu esperei bastante tempo também.
Ja czekałem wystarczająco dużo czasu.
E olha que wspaniała żona Deus me deu.
I zobacz, jaką wspaniałą żonę Bóg mi dał.
Então precisa esperar,
Ponieważ, dlatego potrzeba czekać,
mas esperar com alegria.
ale czekać z radością
E saber que Ele vai nos escutar.
i wiedzieć o tym, że Bóg nas wysłucha.
Jak Klaudio mówił też o czasie czekania, czuwania, no też tak myślę, że ten czas Adwentu jest takim czasem czuwania, przygotowywania swojego serca. Tak jak Klaudio mówił, Sara się roześmiała, bo nie uwierzyła w te słowa, które anioł powiedział. I anioł musiał też przygotować serce Sary, serce Abrahama na przyjęcie potomstwa. Tak samo Maryja, gdy Jezus powiedział, nie bój się, oto poczniesz syna, też przeszła drogę, nie? Jakby nie było od razu zwiastowanie i od razu no, przyszedł Jezus, tylko było dziewięć miesięcy, w których Maryja była przygotowywana na przyjęcie Jezusa. Jej serce było przygotowywane na tą wielką misję. I tak samo my w tym czasie Adwentu jest to czas przygotowywania naszego serca na to, żeby Jezus na nowo narodził się w, w nas. Ale ten czas Adwentu, tak myślę, że możemy też potraktować jako czas przygotowania naszego serca na przyjęcie drugiej osoby, jakby na wejście w relację z drugą osobę. Ja też tak myślę, że wiele z nas, osób, też tak patrząc po naszym małżeństwie, że powiedzmy pięć lat temu nie byliśmy gotowi na przyjęcie, że ja nie byłam gotowa przyjąć Klaudia jako mojego męża, Klaudio nie był gotowy przyjąć mnie jako żony, że Pan Bóg musiał zrobić pewną drogę, żebyśmy mogli jakby realizować to powołanie, tą misją, jaką, jaką jest małżeństwo. I jakby, kochani, potraktujmy ten adwent jako przygotowanie naszych serc, ale też tak ostatnio mi chodzi po głowie, że jakby prawda, nie? Żeby, żeby nasze serca stanęło w prawdzie, że tylko prawda nas może wyzwolić. I z łaską Ducha Świętego, ja też tak proszę na, w tym adwencie, żeby być w prawdzie, żeby stanąć w prawdzie, bo tylko prawda może nam pozwolić iść, iść dalej. Myślę, żeby ten czas adwentu był takim czasem stanięcia w prawdzie i czasem przygotowywania, bo często jakby my nie skupiamy się na tym, co mamy w sercu, ale są rzeczy, które nas rozpraszają. A nie wiem, tak jak słyszę niektóre osoby, a bo to jest wina, nie wiem, chłopaków, że nie mam nikogo, że są nieodpowiedni, a bo nie ma teraz fajnych dziewczyn, jakby zwalanie jest wina jakby na drugą osobę, a bo przez to coś tam mi się nie udało, a bo teraz jest kiepsko z pracą, nie wiem, to jestem smutny. Jakby zwalanie sytuacji, zwalanie jakby swoich emocji, uczuć na kogoś innego. I zapraszam Was, kochani, do tego, Żeby właśnie ten czas rekolekcji i czas Adwentu był takim czasem stawania w prawdzie o samym sobie. Jakby z łaską Ducha Świętego jesteśmy w stanie jakby nawet swoje słabości, swoje niedoskonałości przyjąć i ukochać. Jeśli mamy kochać drugą osobę, jak przykazanie mówi, kochaj siebie samego, kochaj drugiego jak siebie samego.
Dokładnie.
I jakby musimy ukochać siebie, ukochać swoje serce, żebyśmy byli, żebyśmy byli gotowi kochać drugą osobę. Też kiedyś, dawno, dawno temu słyszałam, że żeby stać się dobrą matką, pierw, pierw trzeba stać się jakby córką Boga, potem żoną, a dopiero potem matką.
Przyjacielu co pocieszy, gdy o Jego ramię oprę się, w nim nadzieję mam. Uleciał strach, On najbliżej jest, zawsze troszczy się. Królów Król, z nami Bóg. Królów Król, z nami Bóg.
Panie Jezu, dziękujemy Ci, że jesteś naszym przyjacielem. Dziękujemy Ci, że Tobie możemy zaufać. Dziękujemy Ci, że Ty jesteś naszym Królem, naszym Panem. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty jesteś początkiem i końcem, że Ty nas prowadzisz, że Ty nas uzdarniasz. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty troszczysz się o nas. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty nas prowadzisz w tej drodze, w tej drodze poznania drugiego człowieka. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty nas udoskonalasz, że nas przemieniasz, że przemieniasz to, co słabe, grzeszne. Dziękujemy Ci, Panie, że Ty nas uczysz, jak kochać. Kochać siebie, kochać drugiego. Dziękujemy Ci, Panie. Proszę Cię, Panie, przyjdź do tych miejsc w naszych sercach. Przyjdź do tych miejsc, które są jeszcze w ciemności.
Proszę Cię, Panie, przyjdź do tych miejsc, w których jeszcze nie umiemy kochać. Proszę Cię, Panie, przyjdź do tych zranień. Przyjdź, Panie, i zabierz, żeby na nowo w ten czas Bożego Narodzenia, żeby na nowo w tym czasie mogła w nas zagościć radość. Radość i nadzieja. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.